Aniu, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kochani.
Wyglądasz przepięknie, ale nic dziwnego. No macie powody do świętowania.
Jestem przy nadziei.
Jesteś przy nadziei, nie mów tego, bo będą tytuły.
<laughs> Powiedzmy sobie to głośno.
Będą tytuły.
Nie, jestem przy nadziei, proszę bardzo. Nadzieja to jest moja najnowsza produkcja. Nie ostatnia, więc zdążę jeszcze zapowiedzieć, zanim się jeszcze rozstaniemy, to zdążę już powiedzieć o kolejnej. Ale jestem przy nadziei, ponieważ jest to absolutnie cudowna, niebanalna, niezwykła i zupełnie inna komedia niż to, co jest w tej chwili na rynku. To znaczy, paradoksalnie, jeżeli jesteście zmęczeni już oglądaniem, jak mąż zdradza żonę, albo zmęczeni ślizganiem się na skórce od banana, to zapraszam Was na Nadzieję, bo to jest niebanalny i mądry tekst. A jednocześnie jest to komedia rodzinna, wielopokoleniowa, uniwersalna i to, co mnie dotknęło osobiście, to jest taka, że ona jest uniwersalna, ale bardzo do mnie przemówiła i myślę, że ona jest też troszkę w hołdzie moim rodzicom. Jest bardzo intymna, bardzo prywatna, a wiele się wydarzyło i na scenie, i poza sceną, więc zapraszam. To moje oczko w głowie.
No ja się nie dziwię, że się wiele wydarzyło. To już 50. spektakl jubileuszowy dzisiaj w Warszawie i ja już się dowiedziałam, że wy w ogóle nie macie dublerów. Czyli jak ktoś jest nawet chory, to i tak gra.
No, kiedyś się tak mówiło, że aktor tylko śmierć może uratować aktora przed niezagranym, że tak powiem, usprawiedliwić aktora przed niezagranym spektaklem. Natomiast no, zdarzają się czasami zastępstwa, ale ja wyznaję zasadę, że jednak mimo wszystko widzowie muszą wiedzieć, na kogo przychodzą i te osoby, których twarze są na plakacie, te osoby będą na scenie. I bardzo się tego trzymam. To jest dla mnie bardzo, jako producentki, jako aktorki, jako człowieka bardzo istotne. Wiem, mam świadomość tego, ile kosztują bilety do teatru, w związku z czym nie chcę sprzedawać ludziom ściemy. Dokładamy starań, wkładamy serducho i jestem wdzięczna za to aktorom, że każdego wieczoru naprawdę wkładają całych siebie i wkładają serce w to, co robią. Po to, żeby bawić publiczność, po to, żeby ta publiczność właśnie zapomniała o Bożym świecie przez te półtorej, dwie godziny i poczuła się dobrze po prostu. Więc na tym mi najbardziej zależy, na kreowaniu pewnej atmosfery i przestrzeni.
A nie bałaś się właśnie tworząc?
Cholera się bałam, bo robię to za własne pieniądze, więc jestem prawdopodobnie najbardziej zestresowaną producentką. <laughs> Natomiast chciałam wam osobiście podziękować za każdego z tych miliona moich followersów i tych, których blokuję i kasuję. Za wszystkie mniejsze i większe współprace, za te wszystkie albo słowa wsparcia, albo wyrazy wsparcia, ponieważ naprawdę tak to u mnie wygląda, że ja zarobione pieniądze inwestuję po prostu w rozwój swojej firmy, swojej produkcji, swoich projektów. Inwestuję w aktorów, w kolejne garnitury Pawła Deląga. <laughs> <laughs> On mnie za to zabije, no trudno. W każdym razie chodzi mi o to, że to jest taki zamknięty obieg, gdzie ja po prostu mam takie poczucie, że nie tylko spełniam swoje marzenia, ale też jednocześnie oddaję na przykład pieniądze z reklam na coś, co przekuwam w coś wartościowego, gdzie pracuje dużo ludzi przy tym, gdzie zatrudniam fantastycznych aktorów, fantastyczne nazwiska, od których sama się mogę uczyć. I wiecie, no, moim zdaniem to ma sens. Znaczy, to jest takie też wspieranie polskiego przemysłu, polskiej przedsiębiorczości, wspieranie kobiet. Ja myślę, że to są takie rzeczy, które przy okazji oczywiście, ale będąc producentką, dla mnie są istotne.
Czyli nie myślałaś na przykład nigdy o tym, żeby tak wiesz, jak w sumie większość albo duża część gwiazd, zainwestować sobie w jakąś nieruchomość w Hiszpanii.
Bardzo bym chciała, ale mam nadzieję. <laughs> Mam kolejne projekty i to jest dla mnie chyba w tym momencie bardziej satysfakcjonujące niż leżenie do góry brzuchem, choć oczywiście z zazdrością patrzę na to, że ktoś inny spełnia się w inny sposób. Kibicuję i robię swoje.
Zastanawia mnie, bo wiem też, że narodziły się przyjaźnie twoje z innymi aktorkami. Tutaj akurat nie z producentką, a z osobą, która ciągle jest w show biznesie, teraz prowadzi Halo tu Polsat, Kasia Cichopek. Jak wy teraz funkcjonujecie? Czy macie czas w ogóle dla siebie?
Nie mamy. <laughs> Nie mamy, natomiast to, co mnie absolutnie wzruszyło, to to, że przy okazji tego dzisiejszego wieczoru, wydarzenia, zadzwonili do mnie różni moi znajomi, przyjaciele z wielu lat, nawet tacy, z którymi nie miałam kontaktu i nie mam kontaktu bieżącego. Mówię tutaj także o Kasi właśnie, ponieważ to nie jest tak, że my mamy stały kontakt na co dzień i powiedzieli, ej, chcemy cię wesprzeć dzisiaj i tego wieczoru. I oni też tutaj będą, więc bardzo jest to wzruszające i świadczy o pewnego rodzaju lojalności, która nie tak często chyba jest spotykana w tym środowisku. Więc bardzo to cenię, bardzo dziękuję również. To jest wieczór nie tylko nadziei, ale wieczór wdzięczności.
Ja zawsze będę Anię wspierać i kiedyś nawet <laughs> właśnie dzisiaj im powiedziałam i pamiętam, jak mi kiedyś powiedziałaś, że jak będziesz duża, to chciałabyś być taka jak ja. Ja mówię, tak właśnie powiedziałam, bo Ania zawsze mi imponowała. Pamiętam, że kiedy po raz pierwszy poznałam ją prawie 25 lat temu na planie serialu M jak Miłość, weszła wielka gwiazda, Anna Mucha. To była osoba, która już grała w wielkich produkcjach filmowych. Ja byłam taka onieśmielona tym spotkaniem, ale ponieważ to ja byłam w tej produkcji jako pierwsza i znałam wszystko, więc po prostu wzięłam ją za rękę i powiedziałam, ja mówię, cześć, jestem Kasia, chodź, pokażę ci wszystko. Mówię, tu jest jedzenie, tu jest picie, tutaj jest charakteryzacja, zaopiekowałam się nią. I tak opiekujemy się sobą 25 lat, jesteśmy, cały czas gramy razem, ale też prywatnie bardzo się lubimy i wspieramy. Więc jak w życiu Ani dzieje się coś pięknego i mogę ją wesprzeć swoją osobą, dobrym słowem, to zawsze będę jej kibicowała i będę obok.
To jaką przyjaciółką jest Anna Mucha? Oprócz tego, że wspierającą.
Jest świetną osobą, jest fajnym, bardzo dobrym przyjacielem, ale jest takim mądrym przyjacielem. Jak trzeba, to też powie, co myśli, więc też bardzo ją za to cenię, że jest zawsze sobą i jest zawsze taka otwarta i do pomocy, ale też, żeby porozmawiać, wesprzeć, pośmiać się i dobrze zjeść.